Ty, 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 ty. Przejażdżka moim wozem strażackim <laughs> to jest moje ulubione zajęcie. Tylko dlaczego nikogo nie ma? Hej, gdzie się podział Chase, Rubble, Skye? Hej, hej, gdzie jesteście? Oj, chyba wiem, co się stało. Odjechałem troszeczkę za daleko. Chciałem sprawdzić, czy z moim wozem strażackim jest wszystko w porządku. Ups, gdzie ja jestem? Zaparkuję tutaj przy tym drzewie i na chwilę wysiądę. Rozejrzę się. Może znajdę jakąś inną drogę powrotną. O, jakie piękne kwiatki. Och, trafiłem w jakieś odludne miejsce. <laughs> Chyba tutaj nikogo nie ma. Kwiatki czerwone, kwiatki fioletowe. Woda w strumyku. Och, tego mi było trzeba. Krystaliczna i czyściutka. A ja jestem taki spragniony. Jest bardzo gorąco. Mm. Oj, i co ja teraz biedny mam zrobić? Oj, muszę uważać. Tutaj lata mnóstwo owadów. Oj, coś usiadło na moim plecaku. Oj, to coś chyba chce mnie ugryźć. Ała! Strasznie boli i swędzi. Robaczku, dla, dlaczego to zrobiłeś? O, zaczyna mi się kręcić w głowie. Och, o, o, wszystko mi się tutaj rozmazuje. Ała, ała, moje łapy, moja głowa, moje uszy. Wszystko mnie boli. O, może na chwilę się zdrzemnę? Ale nie, ból jest zbyt mocny. Oj, oj, co się dzieje? O, chyba teraz czuję się lepiej. Oj, oj, co, co, co się stało z moim głosem? Dlaczego te kwiaty są teraz gigantyczne? I dlaczego ten strumyk wydaje się być wielkim oceanem? O nie, to znowu ten robak. Tylko teraz wydaje się być nieco większy. Czy, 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 czy mi się wydaje? Czy, czy mój głos jest jakiś dziwny? O rany, wszystko jest takie gigantyczne. <laughs> To ja, to ja się zmniejszyłem. Jak ja teraz wrócę? Wóz strażacki wydaje się być gigantyczny. Ja, ja nie mam jak do niego wejść. Nie mam siły, żeby tak wysoko wskoczyć. Jestem zbyt malutki. Oby tylko moi przyjaciele szybko wpadli na jakiś pomysł i zorientowali się, że potrzebuję pomocy. Hał, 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 hał. Rubble, czy nie uważasz, że to jest dziwne? Marshalla nie ma już od kilku godzin. Ja wiem, że on lubi przejażdżki swoim wozem strażackim, a my, my, ale my mamy umówione przecież ćwiczenia. O, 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 o rany, aż język mi się plącze, t, t, tak się denerwuję.
Poczekajmy może jeszcze chwilę. Hał, hał! Może zaraz przyjedzie. O, nigdy nie wiadomo, na jaki on pomysł wpadnie. Czasami potrafi <laughs> jeździć tym swoim radiowozem długi czas. Hał, hał! Chłopaki, chyba nie ma na co czekać. Robi się ciemno. Zbliża się wieczór, a Marshalla cały czas z nami nie ma. Chyba czas, aby wejść na naszą wieżę obserwacyjną i zawołać Rydera. Może on będzie mieć jakiś lepszy pomysł. Dobrze, masz rację, Skye. W takim razie wskakuję do windy i pędzę już na samą górę. Włączę już alarm, aby Ryder wiedział, że musi już do nas przyjść. Alarm numer pięćdziesiąt trzy. Psiak w niebezpieczeństwie. Trzeba go jak najszybciej ratować. Chodzi o Marshalla. Rubble, zaczynam się bać. Potwornie bać. Zaraz będzie księżyc na niebie, a Marshalla nie ma. A najgorsze jest to, że w ogóle nie reaguje na nasz alarm, na nasze zawiadomienia. Masz rację, Skye. Ryder już jest prawie na miejscu. Zaraz na pewno powie, co mamy robić. On jest taki mądry i na pewno będzie wiedział, jak szybko znaleźć Marshalla. Witajcie, moje dzielne psiaki. Cieszę się, że dałyście mi tak szybko sygnał. Słuchajcie, no to jest niebywałe. Marshall nigdy na tak długo nie znikał. Pojechał gdzieś wozem strażackim. Hał, hał! Albo zabłądził, albo coś złego się wydarzyło. Marshall na pewno jest gdzieś w okolicy. Na pewno Marshall. Marshall na pewno jest w pobliżu. Nic złego się na pewno nie wydarzyło. Ale sprawdźmy jeszcze na mapach i przygotujmy się na nocne szukanie. Na mapach nigdzie nie widzę radaru. Musiał wyłączyć swój wóz strażacki i sygnał nie dociera. Jedyne co widzę, to mnóstwo pociągów, które teraz jeżdżą. Przepraszam was wszystkich, ale nie mam ochoty czekać ani chwili dłużej. To przecież nasz przyjaciel. Ja idę go szukać. Cho- chodźmy może wszyscy razem, aby kolejny z nas się ktoś nie zgubił.
Masz rację, Skye. Bez sensu jest patrzeć na mapy i wysyłać sygnały, skoro one i tak nie docierają. Marshall na pewno jest gdzieś w pobliżu. Na, na pewno daleko nie odjechał. Dobrze, skoro tak, to zarządzam poszukiwania. Pójdziemy pieszo. Wiecie, abyśmy czegoś nie przeoczyli z samochodu. Jeden za drugim gęsiego. Tak, abym zaraz nie musiał was, moje kochane psiaki, szukać. Powoli, powoli, tak, żeby zaraz znaleźć Marshalla. Ojejku, no gdzie oni są? Dlaczego jeszcze mnie nie znaleźli? Oj, och, tak bardzo bym już chciał wrócić do domu, do moich przyjaciół. To straszne uczucie być takim malutkim. Nawet zwykłe kwiaty są dla mnie gigantyczne. Pragnę już mieć swój normalny rozmiar. <laughs> I pragnę już spotkać przyjaciół z psiego patrolu. Pomocy! Pomocy, ratunku! Jestem tutaj! Oj, oj, widzę jakieś latarki z daleka. Może to moi przyjaciele mnie szukają. Oj, po tym małym głosiku to mnie nie rozpoznają. Pomocy, to ja! Marshall, Marshall! Chase, słyszałeś to? Masz najlepszy słuch. Jesteś psem tropicielskim. Czy ty słyszałeś te dziwne krzyki? Jakieś takie piski. Oj, oj, nie wiem, nie wiem, co to mogło być. Ryder! <laughs> To było jakieś piszczenie jakby myszki. Pipi, pipi. O, nie wydaje mi się, żeby to był głos Marshalla. Pomocy, pomocy! Tutaj przy strumyku! Błagam, znajdźcie mnie! To ja! Marshall, Marshall! Wasz przyjaciel! Skye, to bardzo dziwne, bo jakbym słyszał Marshall, Marshall, ty, tylko... Ten głos w ogóle nie przypomina Marshalla. O rany, a może to porywacze się pod niego podszywają? Hm, może został porwany. O rany, Skye, szybko musimy go znaleźć. Oj, chodź tutaj, przy tym drzewie. Jakby coś się ruszało. Pomocy! Ratunku! <laughs> Pomocy! <laughs> I zaraz się popłaczę. Oj, Marshall? Marshall, to ty? O rany, ty jesteś jakimś małym pieskiem. Marshall, co się stało? <gasps> O rany, ale czad! Ty się normalnie zmniejszyłeś, Marshall. Żaden czad, <laughs> żadne śmiechy. To, to, to jest straszne. Marshall, to naprawdę ty?
Tak, to ja. <laughs> Dzięki, że już jesteście. To jest jakiś koszmar. Chyba mnie ugryzł jakiś straszny owad, który sprawił, że jestem teraz taki malutki.
Marshall, ja coś podejrzewam, że skoro ten owad cię ugryzł i ty się zmniejszyłeś, to ten owad musi cię teraz znowu ugryźć, żebyś się powiększył do normalnych rozmiarów. No, chyba dobry plan. Czy to może chodzi, hał, hał, o tego owada, który tak dziwnie się przygląda? No dalej, dalej, leć do Marshalla, ugryź go. Hał, hał. O, ja cię stąd wygonię. Hał, hał, uciekaj stąd.
Ojejku, tak, to ten. Ale ja się boję, bo to ugryzienie strasznie boli. Oj, au, ała, chyba mnie ugryzł. Oj, znowu kręci mi się w głowie. Znowu źle się czuję. Ała, moje łapy, moje uszy. Wszystko mnie boli.
Oj, ch- chyba już mi lepiej. I, i co? Oj, no mówcie, nadal jestem taki malutki? Nadal mam ten straszny głos? Przyjacielu, już jesteś normalnych rozmiarów. Uhu! Przyjacielu, jak dobrze jest cię widzieć. Wyglądasz normalnie. Nawet bym powiedział, że jakoś masz takie szczęśliwe oczy. Ha, zresztą nic dziwnego. Kto by chciał być takim małym robaczkiem?
Hał, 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 hał! Dziękuję ci, Ryder, bo to ty wpadłeś na ten genialny pomysł, aby mnie znowu ugryzł robak. <laughs> Ale było to straszne. Wiesz co, uciekajmy stąd. Mm, bo ten robak, owad, czy co to tam jest, cały czas tu grasuje. Jeszcze nas wszystkich pozmniejsza. I wtedy to będziemy mieli małą katastrofę. Cóż to była za szalona przygoda, ale na szczęście Marshall wrócił już do swojego normalnego rozmiaru. Och, chyba nikt nie chciałby, aby został małym robaczkiem. <laughs> Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Ja z wielką ochotą wymyślę jeszcze więcej takich fajnych historyjek specjalnie dla Was. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was, słoneczka. Pa, pa!